Tak więc, e, wiem, bardzo szybko ten ciąg dalszy nastąpił. E, w ogóle ją siemanko. E, <laughs> z tej strony Miłosz. E, to jest drugie, e, drugi odcineczek e, z animacji Minecraftowej. <laughs> Jejuś. E, no, więc e, możemy lecieć. No bo, no bo z czym tu czekać? No, no z niczym, więc ja tylko kamerkę jeszcze. Tutaj zrobię coś takiego. No to mm, lecimy.